Pewno wiesz, jak to jest, bo ci mówią, że masz traumy z dzieciństwa, że twoi rodzice cię zaprogramowali, szkoła, kościół, religię, twoje wszystkie przeżycia, to wszystko cię zaprogramowało. I teraz, cudowna istoto, jesteś właśnie taka, jaką jesteś, ponieważ oni wszyscy cię zaprogramowali, a najprawdopodobniej popełnili przy tym mnóstwo błędów i ty teraz musisz sobie tym wszystkim radzić, jak tutaj ci toksyczni rodzice, te wszystkie toksyczne sytuacje. Jak ja mam teraz sobie z tym wszystkim poradzić? <laughs> Co mam zrobić? I teraz pytanie jest do ciebie. Czy ty też programujesz ludzi? Oczywiście. Ty również programujesz ludzi, a może przede wszystkim właśnie robisz to ty. Oczywiście tłumaczysz sobie to tak, no, no czasami popełniam błędy i, i źle tam coś komuś powiem i, i coś niemiłego, no ale właśnie no tak mnie nauczono przez te wszystkie lata, ja mam takie programy już sobie wbite. Co ja mogę za to, że taka już teraz jest? <laughs> I trudno, nie? Pamiętaj, że ty swoją postawą, swoimi słowami, swoim spojrzeniem, swoimi gestami, całą swoją jestnością wyrażasz się temu światu, który widzisz wokół siebie. I jeżeli ktokolwiek wejdzie, wchodził z tobą w jakąś interakcję, to zawsze będzie występowało takie obopólne działanie. Ktoś działa na ciebie i ty działasz, działasz na tę osobę. Masz dzieci? Może nie masz, a może masz małe, średnie albo dorosłe już. I pamiętaj, że ciągle możesz na te dzieci swoje w jakiś sposób wpływać. Wprawdzie nie są może już one małymi dziećmi, są już dorosłe, ale zawsze możesz też dawać im programy. Możesz podejść do swojego dorosłego syna czy dorosłej córki, przytulić i powiedzieć: kocham cię po prostu ponad wszystko. Ponad wszystko. Bardzo proszę, wybacz mi moje jakieś tam rodzicielskie błędy. Na tamten czas myślałem, myślałam, że robię to wszystko właściwie i z takim obopólnym dobrem dla mnie, dla ciebie. Ale teraz myślę inaczej, że mogło być wiele błędów. Proszę, przebacz mi to po prostu te wszystkie momenty. Mam niesamowitą wiarę w to, co robisz i daję ci pełną wolność. I chodzi o to, że nie chcę już wpływać na twoje życie.
Jeżeli zwrócisz się do mnie z jakąś prośbą, czy o pomoc, czy cokolwiek, to zawsze będę Ci służyć, pomagać. Daję Ci totalną wolność. Pokazuję Ci swoim postępowaniem, jak należy żyć, a nie mówię Ci, jeżeli tego nie chcesz. Bo Ty masz swoje życie, a ja mam swoje. Przede wszystkim pamiętaj, że bardzo, bardzo, bardzo Cię kocham. I jakby przyszła taka trudna chwila, to mogę też oddać za Ciebie życie. Na przykład. Możesz tak powiedzieć. To jest też zaprogramowanie. Ale to jest takie programowanie, które będzie kasowało tamte programy. Może ja jestem niedoskonały, może mama mnie nie lubi, może tata jest za bardzo wymagający, bo nie spełniam jego oczekiwań. Popatrz. Przytul, powiedz, że kochasz. Powiedz, przebacz mi. Takie ho'oponopono właściwie. Możesz to zrobić, możesz to wykonać. I zmieniasz rzeczywistość wokół siebie. Zmieniasz swoje życie. To jest bardzo ciekawe, że dając jakby serce tym innym ludziom, to nagle odmieniasz przez to swoje życie. Dając komuś serce. Chodzi o to uczucie, które wypływa z serca. I to jest cudowne. I, i tak naprawdę to, to dlatego to wszystko się zwraca, to co dajesz, dajesz, to będziesz otrzymywać z powrotem, bo ci aktorzy, którzy otrzymają, czy to są ludzie, czy to są zwierzęta, czy to są nawet rośliny, które pielęgnujesz, dadzą ci swój owoc, dadzą ci swój kwiat, sprawią, że twoje życie będzie cudowniejsze. I nawet samochód nie będzie się psuł, jeżeli będziesz go miłować na swój sposób. Możesz tak programować wszystkich wokół i tak właściwie trzeba, bo wtedy twoja rzeczywistość, ona staje się taka bardzo miła we współżyciu i przeskoczysz właściwie do raju. Tak, do raju. W takim pojęciu, że raj to jest takie miejsce, gdzie jest ci po prostu dobrze. Po prostu dobrze. Bądź w takim miejscu, w którym będzie ci dobrze. Programuj wszystkich, nastrajaj, tak żeby odczuwali przy kontakcie z tobą, że są dla ciebie ważni, że doceniasz ich, że ich szanujesz, że traktujesz ich na równi i dajesz im wolność, wolność wyboru. Czasami to jest trudne, ale warto dać wolność wyboru.
Każdy z nas ma swoje życie. I my też chcemy mieć dla swojego życia tą wolność wyboru. Żeby było tak, jak chcemy. Uszanuj drugą istotę, żeby ona tę wolność miała. I uszanuj to, czego ona pragnie. Choćby to było dla ciebie trudne. Choćby to się nie zgadzało z tym, co myślisz. Po prostu uszanuj. Tak trzeba. Tak jest dobrze. Uszanować wybór drugiego człowieka. Nie osądzać go, po prostu go uszanować. Nie ma czasu na osądzanie ani miejsca. Uszanuj. Mózg będzie pragnął oceniać, analizować, mówić tak, tak, powiedz mu to, a tego mu nie mów, a tamto powiedz. Ty wiesz lepiej przecież, masz doświadczenia. Przekaż mu, żeby taki głupstw nie robił. To lecisz, opowiadasz. A tu coś nie działa, dalej to nie działa, jeszcze gorzej jest. Uszanuj po prostu drugą istotę, nawet tą, która cię oszuka. W jakiś sposób to był aktor, który pojawił się w twoim życiu. Pojawił się. Pojawiam się i znikam. Zniknie. Jeżeli nie będziesz zasilać go swoją taką energią złości, nienawiści, chęcią odwetu. Odpuść to. Świat ci i tak odda. Jak odpuścisz, to dostaniesz jeszcze więcej. Nie walcz czasami o to jedno małe ale. Po prostu to odpuść. Nastaw się na nowe, a wszystko do ciebie przyjdzie. dziesięć razy więcej, sto razy więcej, tysiąc razy. Nie ma ograniczeń. Twój świat, twoje wybory. Pamiętaj, kim jesteś. Jesteś cudowną istotą. Tą świadomością całości. Tylko poczuj to w sobie, że to ty, że to właśnie ty. Możesz wszystko. Dziękuję.
Czas już na to, teraz obudź się. Rozkołysz noc, rozbujaj dzień. Taka sama już nie będziesz.